Skoro dostąpiliśmy miłosierdzia, stańmy się miłosierni, bo jeśli miłość kończy się na nas samych, to wiara wysycha w bezowocnym przeżyciu wewnętrznym, bez innych staje się odcieleśniona, bez uczynków miłosierdzia zamiera. Czcigodny księże rektorze, czcigodny księże kustoszu, umiłowani w Chrystusie siostry i bracia zgromadzeni na kolejnej już pielgrzymce honorowych dawców krwi i szpiku kostnego do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach. Te słowa, które przed chwilą przytoczyłem, 2 lata temu w Niedzielę Miłosierdzia wypowiedział papież Franciszek. Skoro dostąpiliśmy miłosierdzia, stańmy się miłosierni. Te słowa brzmią szczególnie w tym miejscu, gdzie dokładnie 20 lat temu święty Jan Paweł II zawierzył świat Bożemu Miłosierdziu. Szczególnie brzmią w tym miejscu, z którego wyszła iskra Bożego Miłosierdzia. Szczególnie brzmią w tym miejscu, bo może sobie nawet nie zdajemy z tego sprawy, ale do tego miejsca każdego dnia pielgrzymuje kilka pewnie milionów ludzi z całego świata. Kiedy o godzinie 15 bierze do ręki koronkę i powtarza te słowa: miej miłosierdzie dla nas i całego świata. W tym miejscu w sposób szczególny wezwani jesteśmy do tego, aby głosić miłosierdzie. W tym miejscu powinniśmy przypominać światu o miłosierdziu, ale o miłosierdziu przypomina się przede wszystkim czynem. Słowo nieraz jest ulotne, ale czyn może dać świadectwo, może przybliżyć człowieka do Boga. Gromadzimy się tutaj na tej Eucharystii jako ludzie wierzący, ludzie, którzy oddają krew, szpik kostny, ludzie, którzy są związani z dziełem krwiodawstwa i krwiolecznictwa od wielu lat.
Ale my nie zatrzymujemy się tylko na tej działalności, bo my jesteśmy ludźmi wierzącymi. W swoich działaniach, w swoich czynach chcemy naśladować Chrystusa. Wiemy, że krew jest lekarstwem nie do zastąpienia. Wiemy, że krew ratuje życie każdego dnia, w każdej godzinie. Przede wszystkim my mamy świadomość tego, że tej krwi ciągle jest mało. Jak potrzeba tego, aby oddawać tą krew, szczególnie teraz w okresie wakacji. My chcemy oddawać tą krew czy szpik kostny, być ludźmi dobrej woli w imię Chrystusa, bo On zachęca nas do tego, abyśmy czynili miłosierdzie, abyśmy przez swoje miłosierne czyny innych ludzi przyciągali do Niego. Dawanie daru z siebie, czy to w postaci krwi, czy szpiku, czy towarzyszenia krwiodawcom przez ciężką pracę, jest realizacją naśladowania Chrystusa. On oddał swoją krew na krzyżu, abyśmy my mogli być zbawieni. Oddał krew za nas, aby nas zbawić. My oddajemy krew, aby przywracać zdrowie, dawać nadzieję. Naśladujemy Chrystusa, który oddał życie dla nas bezinteresownie i my chcemy nieść pomoc innym ludziom bezinteresownie, tak jak uczył nas Chrystus. Ewangelia, którą przed chwilą usłyszeliśmy, jest dla nas bardzo dobrze znana. Każdy wielokrotnie słyszał przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, która jak pięknie wpisuje się w dzisiejszą pielgrzymkę, nie tylko przez inspirację do hasła, ale przez wartość, którą ze sobą niesie. Kapłan czy lewita, przechodząc, widzieli i minęli człowieka w potrzebie. Znienawidzony Samarytanin Okazał miłosierdzie. Nie zatrzymał się, ale zatrzymał się i okazał miłosierdzie. Został z tym drugim człowiekiem, którego nie znał, którego nigdy nie widział. Okazał mu miłosierdzie. Czy zrobił wiele? Pewnie tak. Dla tego człowieka to było wszystko, bo uratował mu życie. Ale tak po ludzku, zwyczajnie, tego nie było zbyt wiele. Trochę czasu, trochę pieniędzy, pomoc drugiemu człowiekowi. Również my pomagamy w wielu różnych aspektach. I dzisiaj trzeba postawić sobie pytanie, co robić, żeby jeszcze bardziej pomagać? Co robić, żeby jeszcze bardziej naśladować Chrystusa, aby wypełniać te słowa, do czego zachęca nas papież Franciszek, żeby ta miłość, którą dajemy, nie kończyła się na nas samych. Wiara wysycha w bezowocnym przeżyciu wewnętrznym bez innych, staje się odcieleśniona. Potrzeba nam innych, potrzeba nam drugiego człowieka, potrzeba nam kogoś, komu możemy pomóc, ale i sami potrzebujemy wielokrotnie pomocy. Moi drodzy, dzisiaj Chrystus pokazuje nam, kto jest naszym bliźnim. Że bliźnim jest ten, który potrzebuje pomocy. Jeżeli jesteśmy, czy chcemy być ludźmi miłosierdzia, to musimy widzieć bliźnich. Musimy widzieć bliźniego w swojej żonie, w swoim mężu, w swoim dziecku, w kapłanie, w siostrze zakonnej, w ludziach, których spotykamy w pracy czy w szkole każdego dnia. To są nasi bliźni. Czasami szukamy tych bliźnich daleko, a nie widzimy tych, którzy są blisko. A Jezus wzywa nas do miłosierdzia, do miłosiernych czynów, do tego, abyśmy Go naśladowali, abyśmy okazywali miłosierdzie. Patronem krwiodawców w Polsce jest święty Maksymilian Kolbe. Człowiek nieugiętej wiary, człowiek nie tylko ideałów, ale i realizacji, pięknej realizacji swojego życia. Ktoś mógłby powiedzieć, że po ludzku przegrał, bo zginął.
A tak naprawdę zwyciężył. Osiągnął świętość i jest wzorem dla wielu ludzi na całym świecie. Wzorem człowieka, który prowadzi do Boga. Bezinteresowna pomoc. Trzeba sobie przypominać, że my chcemy pomagać ludziom bezinteresownie, nie chcemy nic za to. Ale nie przypominać sobie tego po to, aby wbijać się w pychę, ale przypominać sobie po to, aby jeszcze lepiej pomagać. Aby widzieć, że naszym wzorem jest Chrystus. I jeżeli widzimy ten wzór w Chrystusie, to to miłosierdzie może stawać się faktem. Każdego dnia my dostępujemy miłosierdzia. Ludzie dobrze nam czynią. Starajmy się i my być miłosiernymi Samarytaninami. Ludźmi, którzy dostrzegają potrzeby innych. Mimo że ktoś obok przeszedł, nie zauważył. Ja widzę potrzeby drugiego człowieka. Ja chcę mu nieść pomoc, która nieraz może mnie nawet dużo kosztować. I wtedy zrealizujemy słowa Ewangelii. Wtedy pójdziemy drogą, którą wykazał nam Chrystus. Drogą, do której zachęca papież Franciszek i o której nam przypomina. Skoro dostąpiliśmy miłosierdzia, stańmy się miłosierni. Bo jeśli miłość kończy się na nas samych, to wiara wysycha w bezowocnym przeżyciu wewnętrznym. Bez innych staje się odcieleśniona. Bez uczynków miłosierdzia zamiera. Chrystus nie żył dla siebie, żył dla nas. Dlatego i my starajmy się żyć dla innych. Amen.